Święta Wielkiej Nocy to najważniejsze święto dla wszystkich chrześcijan, w tym rodzin, rodzin żołnierskich. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie wielkanocne w dwudziestej piątej Brygadzie Kawalerii Powietrznej imienia księcia Józefa Poniatowskiego. Jest to dla nas zaszczyt gościć tylu znakomitych osób. Z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnikiem Sił Zbrojnych, panem Bronisławem Komorowskim na czele.
W imieniu Ewangelickiego Duszpasterstwa Wojskowego chciałbym wszystkim Wam życzyć przede wszystkim pogłębionej refleksji nad krzyżem Jezusa Chrystusa, radosnych, rodzinnych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Niech zmartwychwstały Jezus Chrystus przynosi Wam wiarę i nadzieję na co dzień, a także siły i optymizm w patrzeniu w przyszłość. Tego wszystkiego na te święta. Szczęść Wam Boże.
Życzę również, aby te ostatnie dni Wielkiego Postu, tak potrzebnego dla godnego spotkania zmartwychwstałego Chrystusa, minęły w spokoju, bogobojnie, w refleksji duchowej i przede wszystkim wewnętrznym spokoju. Na ręce Pana Prezydenta, wszystkich zacnych panów generałów, żołnierzy, wszystkich państwa, dzieci kochanych, a także i żołnierzy w Afganistanie życzę paschalnej radości i dużo błogosławieństwa od zmartwychwstałego Chrystusa. Szczęść Boże.
Wszechmogący Boże, pobłogosław te świąteczne pokarmy, wędliny, jajka, znak nowego życia i świąteczne pieczywo. Sprawa, byśmy składając sobie życzenia i posilając się wspólnie, budowali to, co łączy i wspierali tą najważniejszą ewangeliczną wartość, jaką jest miłość. Szczęść Boże.
Chciałem złożyć życzenia. Życzenia dobrych, radosnych świąt wielkanocnych. Dobrych świąt i w kręgu rodzinnym, i w kręgu służby wojskowej. Chcę życzyć wszystkim poczucia i szczęścia rodzinnego, i szczęścia żołnierskiego, które tak jest potrzebne zawsze, w każdym momencie służby żołnierskiej. Pragnę złożyć życzenia wszystkim żołnierzom polskim i wszystkim żołnierskim rodzinom. Składam szczególne życzenia tym żołnierzom, którzy w, w momencie świąt wielkanocnych będą pełnili służbę.
Składam serdeczne życzenia przede wszystkim żołnierzom służącym poza granicami kraju. Jest ich około pięciuset. pięciuset żołnierzy, którzy świadczą swoją codzienną służbą w innych krajach o tym, że Polska czuje się cząstką wspólnoty międzynarodowej, czuje się współodpowiedzialna za bezpieczeństwo nie tylko własnego kraju, ale także i innych narodów.
Spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. Niech nadzieja i dobra nowina wypływająca ze zmartwychwstania Pańskiego będzie źródłem optymizmu i odwagi w stawianiu czoła wszystkim przeciwnościom, które niesie ze sobą służba Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Wesołych świąt!